Cześć widzowie, witam Was wszystkich w przeglądzie oferty z Lidla narzędzi Parkside oczywiście. Oferta od poniedziałku dwudziestego dziewiątego września do czwartego października. I zaczynamy z odkurzaczem piorącym tysiąc sześćset watów. Cena dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a więc no zdecydowanie, zdecydowanie taniej, bo sto złotych od ceny wyjściowej. Mamy też akumulatorowy klucz udarowy dwudziestowoltowy za dwieście czterdzieści dziewięć złotych. No i ten klucz jest znany, lubiany, więcej na stronie trzydziestej ósmej, ale już mamy taką zajawkę. Naprawdę dobry wybór. On odkręca, y, koła do osobówek bez problemu. Używałem go sporo czasu. Konstrukcja metalowa, wytrzymały i godny polecenia. Y, no i przebrnąłem przez tą ofertę ubrań. No i mamy już wielofunkcyjne urządzenie spalinowe. Powiem Wam szczerze, że no, mam jeszcze takie narzędzia kilka, cztery w jednym. To jest cena pięćset dwadzieścia dziewięć złotych. Mamy urządzenie do podkrzesywania na wysokościach, piłę spalinową, podkaszarkę. No, ciekawe, ciekawe jak to się, e, sprawdzi. Mamy też akumulatorową ostrzałkę do pił łańcuchowych. Cena dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli mniej więcej tyle, ile kosztują takie tradycyjne ostrzałki na przewodzie zasilane sieciowo. A tutaj powiem Wam szczerze, no mam mieszane uczucie, czy jest w ogóle sens kupowania ostrzałki przenośnej na akumulator? Nie wiem. Raczej w terenie się tego nie zabiera, tam już korzysta się z pilników. Zawsze to no, zajmuje trochę czasu, ale przynajmniej ja tak robię, nauczony jeszcze starą szkołą pilarzy, żeby umieć po prostu obchodzić się z pilnikiem. Tu jest ciekawa rzecz, za sto osiemdziesiąt dziewięć złotych elektryczna dmuchawa osiowa do liści tysiąc sześćset pięćdziesiąt watów. I to jest również taki zagadkowy trochę przedmiot, ponieważ dmuchawa w moim odczuciu powinna być mega mobilna. To jest jedno z tych urządzeń, które no tu bym zamienił właściwie te dwa narzędzia, czyli dmuchawę wolałbym mieć akumulatorową, nawet na dwa akumulatory, czterdziestowoltową, a ta ostrzałka na przewód. Ale no nie zawsze można mieć wszystko. Myślę, że znajdą się też zwolennicy takiego rozwiązania. Jest też informacja o akumulatorze litowo-jonowym czteroamperogodzinnym za sto dwadzieścia dziewięć złotych, czyli taka dosyć standardowa cena. Akumulator bez Bluetootha. Odkurzacz piorący, czyli to, co tam wcześniej się tutaj zajawka pojawiła, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jak za tej klasy sprzęt myślę, że nie jest najgorzej. tysiąc sześćset watów, cztery litry pojemność zbiornika na wodę, maksymalne podciśnienie szesnaście kilopaskali, pojemność zbiornika dwadzieścia litrów i wydajność ssania dwieście pięćdziesiąt erwatów.
Do pracy na mokro i sucho możemy tym prać wykładziny lub tapicerki samochodowe. Możemy także y, czyścić zabrudzenia z mebli, tych sof, łóżek i tak dalej, i tak dalej. No, ciekawy, ciekawy sprzęt. Mamy klucz krzyżowy do wymiany opon z poduszką pod kolana. Taki ciekawy pakiecik. Tu widzę też jeszcze dodatkowe akcesoria. Jest jakiś manometr, jest podkładka pod kolana. No, siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ciekawe rozwiązanie, ciekawy patent gdzieś do garażu. Zestaw kluczy nasadowych lub śrubokrętów za czterdzieści złotych bez grosza i pistolet do zgrzewania tworzywa sztucznego pięćdziesięciowatowy za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No i to narzędzie mnie dosyć mocno ciekawi. Możemy nim łączyć złamane, nadpęknięte czy nawet pęknięte części z tworzywa sztucznego, głównie zderzaki samochodowe, bo do tego tego typu rzeczy raczej jest wykorzystywany ten pistolet. dwieście strzywek w zestawie, boczne szczypce do obcinania oraz walizka. Czas nagrzewania tej bestii dwanaście sekund do siedmiuset pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Dwa rodzaje, dwie rodzaje strzywek zero przecinek sześć zero osiem milimetra, dwa metry. Dajcie znać, czy korzystacie, czy to nie jest aby za słaby ten pistolet do zgrzewania, no bo czasami zdarza się jakaś taka mniejsza, większa stłuczka, gdzieś te plastiki można czymś takim podreperować. A tutaj ten już wspomniany wcześniej klucz udarowy za dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Mamy tutaj pięć momentów obrotowych do wyboru: sto, sto pięćdziesiąt, dwieście, trzysta i maksymalnie czterysta niutonometrów. Całkiem zacny sprzęt. A dla tych wszystkich, którzy czasami lubią pomajsterkować przy aucie, pobawić się z tapicerką, polecam ten zestaw narzędzi do podwójnych tapicerskich, trzy dyszki bez grosza. Jest też w tej cenie zestaw klipsów mocujących i opasek kablowych, ale ten zestawik bardzo konkretny, często się przydaje do niż odgłos pękających plastików w aucie, a dzięki takim zestawom można to zrobić w miarę bezproblemowo. Wystarczy odrobina treningu, doświadczenia. Klucz dyn z trzema nasadkami za osiem dyszek w takim fajnym etui do odkręcania kół samochodowych, przykręcania będzie jak znalazł.
Melduję, że są pod wrażeniem słonecznika.
Za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych kamera inspekcyjna z wyświetlaczem. Do inspekcji rur, przewodów, odpływów i innych trudno dostępnych miejsc. Nie wiem jak z jakością tego wyświetlacza, jak z lagiem. Trzeba by było to sprawdzić lakieru, lakieru lub tachometr cyfrowy za sześć dyszek bez grosza. Butelka ze sprężonym powietrzem za osiem dyszek bez grosza i to jest nowość. Taką butelkę możemy wielokrotnie napełnić sprężonym powietrzem, dzięki czemu możemy rozpylić takie płynne rzeczy jak smary, czy środki antyadhezyjne, czy czyszczące. No, ciśnienie robocze od jednego do dziesięciu barów.
siedem dyszy w zestawie, dwa elementy przedłużające. Całkiem ciekawe, tylko dosyć, dosyć drogie. Yy, akumulatorowy reflektor L E D owy tysiąc czterysta miliamperogodzin za sześćdziesiąt złotych bez grosza. Czas, y, świecenia dwa, dwie i pół godziny, strumień świetlny tysiąc pięćset lumenów, klasa wodoszczelności I P sześćdziesiąt pięć. Y, ten składany pałąk trochę mnie tutaj zaciekawił. Dość taka dziwna konstrukcja. Chyba osobiście wolałbym to rozwiązanie w tym starym, takim zielonym, klasycznym reflektorze. On tam miał mnóstwo fajnych złączek. Jest też film u mnie na kanale właśnie z testem tego reflektora. No był nieco droższy, bo prawie stówkę. Tutaj ten reflektor zda egzamin. Dalej to już mamy ofertę typowo warsztatową. Akcesoria warsztatowe, powerbanki, urządzenia rozruchowe czy podnośniki hydrauliczne. Jeśli chodzi o te podnośniki, to polecam Wam, e, recenzję takiego fajnego podnośnika Toolme. Jest u mnie na kanale też recenzja. Ja używam i, e, sobie chwalę. No i na dzisiaj to wygląda na to, że to wszystko. Także dość ciekawa oferta. Szczególnie polecałbym właśnie ten klucz udarowy, jeśli ktoś nie ma. Obowiązkowo zestaw tych podważaczy, tych wszystkich takich plastikowych ułatwiaczy. E, to jest naprawdę super, e, rzecz. Ciekawi mnie ten odkurzacz piorący. Może ktoś ma, posiada, mógłby polecić. No i na dzisiaj to tyle. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie, co macie, co możecie. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, takimi jak ten z przeglądem oferty Kauflanda, Lidla czy Julii. Trzymajcie się, cześć!